Stalowe pręty zbrojeniowe różnej grubości już są odpowiednio przycięte. Specjalne maszyny wyginają dość wbrew pozorom skomplikowane kształtki. Tu powstają z nich zbrojenia o dziwnym kształcie. Jesteśmy w fabryce produkującej elementy obudowy tuneli metra drążonych przez tarcze TBM. Tarcze drążące tunel od razu układają obudowę pierścień za pierścieniem. Odpowiednio przygotowane zbrojenia trafiają do wykonanych we Włoszech form i zalewane są mieszanką betonu i włókien polipropylenowych. Następnie w specjalnych komorach parowych przechodzą przyspieszoną obróbkę cieplną. Po odpowiednim czasie gotowe, dość ciepłe elementy są wyciągane z form i przenoszone do składu. Każdy pierścień kładziony przez tarczę składa się z 5 elementów i szóstego, tak zwanego klucza lub klina, usztywniającego konstrukcję. Elementy, zanim pojadą na plac budowy i zostaną umocowane pod ziemią za pomocą dźwigu próżniowego, muszą odetchnąć przez 2 dni. Później mogą jechać, żeby stać się tunelem drugiej linii metra.